Witam Was. Pokażę Wam dzisiaj amerykański wynalazek. Znaczy amerykański, bo to Chevrolet, ale tak naprawdę to taki kurwa Opel. Eee, a z pochodzenia może nawet trochę D U, bo to Chevrolet to później było trochę D U, trochę General Motors, trochę tego. Generalnie zaskoczył mnie wbrew pozorom nawet wykonaniem, chociaż jest kurwa plastikowy i te plastiki się już wycierają, mimo że to dziesięcioletni samochód warty, moi drodzy, kurwa, o dziwo dużo pieniędzy, bo te auta drogo chodzą. trzydzieści tysięcy to jest za to, za takie auto minimum. Eee, do trzystu tysięcy może coś się tam znajdzie, ale raczej ciężko. Eee, auta drogie, modele drogie. Eee, co mogę powiedzieć? Tu jest akurat diesel, benzyny podobno lepsze. O, zapalę sobie światło. Eee, benzyny podobno lepsze, więc yy, benzyny są ok, diesle. No nie jest jakiś tragiczny ten diesel, to jest jakiś tam chyba V M Motori na łańcuchu dwa dwa, sto sześćdziesiąt trzy albo sto osiemdziesiąt cztery konie bodajże. W zależności tam czy ma cztery koła napęd, czy nie. Ogólnie auto robi wrażenie dużego, masywnego, kurwa, takiego naprawdę gangsterskiego woza. Eee, mimo że to tylko kurwa taki Opel. Eee, także no fajny, fajny wóz. Tańszy na pewno niż jakieś tam X pięć, bo X pięć z tego roku, no wal, wal Chevroleta. Eee, bo X pięć z tego roku kosztowałoby znacznie więcej. Eee, to kurwa dwa razy tyle by kosztowało. Eee, więc nie jest to samochód drogi, jest to samochód w miarę fajny. Eee, ale ogólnie jak na dziesięć auto, dziesięcioletnie auto będące takim kurwa Dełoplem, no to kurwa jest drogie jak węgiel, bo kosztuje kupę pieniędzy. Eee, mnie to tam kosztowało no dobre pieniądze. Eee, ale jest trochę do ogarnięcia, bo ma gdzieś nieszczelność na dolocie. Gdzieś syczy, jak dostanie ciśnienia, to puszcza sobie gdzieś tam, puszcza to ciśnienie dolo-, przy dolocie. Nie wiem, czy klapką, czy wężem, czy rurą, się ogarnie. W piątek ma jechać do mechanika, rzuci okiem, zobaczymy co to tam. A generalnie nic takiego. Także auto git. Eee, jak potrzebujecie taniego gangsterskiego wozu, no taka Captivka nie jest to zła opcja, bo, bo wygląda fajnie. Tu akurat mam w czarnym kolorze. No powiem wam, że kurwa, jak tak wysiadam, patrzę na nią, to mówię, no taka skowyrna, no. Cały czas mam z tyłu głowy, że to jest pierdolony kundel, e, więc Nie podniecam się tak strasznie, ale generalnie wygląda dobrze. Eee, z wyposażenia też jest nieźle, jakieś tam, y, kurwa multifunkcje, kamera cofania, chuje muje, dzikie węże, fotochromy, tutaj jest jeszcze y, szyberdach, co niektórzy nazywają panoramicznym dachem, a to chuja, bo to jest akurat szyberdach, nie za duży. E, także no generalnie wozik taki niezły, tylko plastikowy w chuj. Jak macie, naprawdę chcecie kupić takiego kurwa kozackiego suwa, no to nie wiem, czy kupujcie Captivę, bo ile z zewnątrz to jak ktoś zobaczy go i będziecie go chcieli załadować do wora, no to będzie uciekał, ale jak już go złapiecie i załadujecie go do wora i będzie się tukł wam w tym bagażniku, który jest obłożony cały plastikiem i będzie mu tam skrzypiało kurwa wszystko wszędzie, no to się kurde może i orgnie, że z was to takie trochę podrabiane gangstery za pięć groszy, a nie takie kozaki, co przyjeżdżają jakimś G L-em albo jakimś X pięć, gdzie komfortowo w bagażniku przewozi się takiego klienta. Ale tak, e, poza tym, no to dla rodziny fajne, bo to siedmioosobowe, nie? Z tyłu macie ot-, otwierane dwa fotele, e, więc to jest na pewno na plus, trochę jak w Q siedem, e, a połowę taniej, bo Q siedem nawet ostatnio tak sobie patrzyłem, mówię, a może żonie kupię Q siedem, żeby sobie tam jeździła. Eee, no to kurde, czterdzieści tysięcy za jakiegoś śmiecia dwa tysiące szósty rok, a jak tak chciałem coś tam dwunasty popatrzeć, to kurwa, to pieniądze w cenie kawalerki na jakimś zatupiu, także no to połowę ceny kosztuje, jak nie mniej. Nagrzane dupy ma, jakieś tam nawigację ma, no takie, taka bidna, bidna wersja bogatości, o, można tak to nazwać, bo no jak podjedziecie na ślub do kuzyna pod kościół, no to już to trochę wygląda, akurat ta moja jest orurowana, ocudowana, no robi, robi całkiem dobre wrażenie, tak, tak mi się rzuciło w oczy to, że, że popatrzyłem na to auto i mówię, kurwa, no ono jest kozackie, nie? Ono jest takie, no takie kozackie, nie jest takie bidne. Eee, ale jak wsiądziesz do środka, zobaczysz te plastiki, które w dziesięcioletnim aucie już są kurwa nie takie piękne, dotkniesz tego wszystkiego, pomacasz, no to, no to zejdziesz na ziemię, nie? Ten twój kurna Gangsta Paradise to się stanie takim trochę gangsta Ciechocinek, no, że zamiast obrąbać poważnych gangusów z Grove Street na pieniądze, to możecie kraść torebki babciom w Ciechocinku, bo no bo tak to trochę wygląda. E, także Taka podróbka SUVa Premium. O, taka, taka podróbka SUVa Premium to jest bardzo dobra, bardzo dobra, że tak powiem, nazwa dla Captivy. E, bo S U V Premium to na pewno nie jest. Gabaryty ma SUVa Premium. Wygląd ma z zewnątrz SUVa Premium. W środku, no tutaj ten środek to taki trochę z Opla wyjęty. Mi to od razu tak, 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 tak trochę taką bardziej ordynarną Insignią albo Astrą J. Te, te wloty, to wszystko takie widać, że to taka kurwa Astra J, wnętrze Astry J przystosowane pod rynek amerykański, czyli żeby było bardziej kanciasto, przyciski żeby były kurwa większe, twardsze. I to tak mi się rzuca strasznie w oczy, nie? Ale to tak w skrócie wam powiedziałem o odbiorze Captivy. Eee, no ale polecam wam w sumie te auta, bo nie mogę powiedzieć, że to jest jakiś tam kibel. Eee, no jest moda na suwy, więc one kosztują, no i, no i nic na to nie poradzimy. Jak na to nadwozie to nie kosztują dużo, aczkolwiek jak na samochód z tego roku kosztują dużo, no to tak jest kurwa masło maślane. Kto szuka suwa, ten wie, no za suwa trzeba zapłacić siano, nie? Są fani tego i, i już. Eee, także w sumie no tyle mogę wam powiedzieć. Eee, jakbyście mieli jakieś pytania, no to pytajcie. O, słychać jak staje trochę gazu, to zaraz syczy, nie? No. Także dzięki za obejrzenie tego koreańsko-plosko-amerykańskiego odcinka z takim napompowanym kundlem na sterydach w roli głównej, jakim jest Captiva. No i do zobaczenia przy następnych nagryweczkach. Na razie.